Jeszcze chwila, czekamy na naszych gości. Myślę, że tak koło 13 dzisiaj zaczniemy od obiadu. Stół nakryty, kompot z suszu się gotuje, ale oczywiście też będzie barszczyk nadal i uszka, będą gołąbki, żeberka.
Tutaj mama już zrobiła gołąbki.
Tak.
Barszczyk już się gotuje. Soczek z suszu. Mama jeszcze ma tam z tyłu serniczek, drugi serniczek oblany czekoladą, pierożki tam z tyłu, kompociki, soczki.
A jakie mamy ciasta?
Soczki, sernik,
Rurki.
Malinowa chmurka i
Rurki z kremem.
Rurki z kremem, które się tak błyszczą, że takie runiki, takie rurki z kremem, tylko że z takim do jedzenia cukrem.
Jedzonko gotowe, ja ogarnięta, o, mąż w koszuli. O, naprawdę są święta, jak Grzesiu w koszuli. Nie, dobrze, jasno jest. Wybił mi Grzesiek z rytmu. Grzesiek poszedł właśnie po ciasta, więc będę kroić ciasta. Zaraz będziemy mieć gości. Uciekam, a Wam życzę miłego świętowania. Mam nadzieję, że wszystko u Was dobrze, że jesteście zdrowi. Więc do zobaczenia pewnie zaraz po świętach.